Dojechałyśmy! No. Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Właśnie jadę odebrać ciocię Monikę i jedziemy na lotnisko.
Nie, teraz jestem podekscytowana. I czemu?
Trochę?
Czemu? Ale ja powinnam być zestresowana, że czegoś nie mam. A jestem podekscytowana.
Bo jesteś dobrze przygotowana.
No.
Pięć słów. Co czujesz? Pięć słów.
Ja. Pięć aż? No ekscytację, strach, radość i lęk.
No to trzy.
Kurwa, tęsknotę!
To są synonimy. I już tęs- i już tęsknię.
No.
Już tęsknię.
No. Zobaczymy, co powiesz, jak będziesz wracała.
Uh, no ciekawe.
Dojechałyśmy!
No.
Macie chusteczki jakieś?
No ja mam.
Żeby do płakania. Chciałam powiedzieć, że dojechałyśmy na lotnisko bez żadnych problemów. I uwaga, pierwszy raz jak jesteśmy na lotnisku, nie objeżdżaliśmy dookoła do wjazdu na parking, tylko udało się za pierwszym razem.
No. No.
Jesteśmy na strefie Kiss and Fly, także tu zaraz wchodzimy, jesteśmy prosto na odlotach. No i co?
Jadę. Lecę. Boże, nie wiem.
Ale my cię nie zabieramy z powrotem.
Nie?
Nie, to był
No jak coś coś
Nie,
tylko bilet w jedną
zostawiamy,
to jest tylko w jedną stronę.
stronę.
Dobra, jakoś przekoczuję w tej Warszawie.
Trzy tygodnie.
Te trzy tygodnie. <laughs>
<laughs> Nie no.
Będę chodziła na codziennie na solarium.
Chcesz szalik, żebyś pamiętała domu?
Nie, dziękuję.
Pamiętała skąd... <laughs> Żebyś nie zapomniała skąd jesteś.
Dziękuję. Zmienię, zmienię język na niemiecki na wszelki wypadek.
Polska zawsze w sercu. Ojej, dobra.
Może schudnę.
<laughs> Idziemy na lotnisko.
Ci zrobić ten chociaż, na, żebyś sobie mogła zarzucić.
Torba z jedzonkiem.
Gdzie? Tu.
Tu. Tu. Bagaż podręczny.
Wszystko jest.
Bagaż właściwy. Profesjonalnie omumiowany. Tak go, tak go można też, wiesz, tak.
Buteleczka na wodę. O!
Tak.
Co?
Wspaniała. Wiem, no przecież wiem.
No, byłam w kontakcie z Martą.
A!
Ale mówię, dam ci, żebyś jak coś chciała spakować do plecaka, to żeby...
Co tam nie idziemy?
Nie idziemy do Kosty?
Nie.
No to tam jest, tam jest też coś.
Jeszcze jedna, no.
No. Książkę ci kupimy.
To o milionerach.
No, ale pode... no w sumie pasuje. Będziesz wiedziała, czego nie kupować, żeby, wiesz, być milionerem. Wózek Felka, no nie. Po tym.
Chciałam zrobić zagadkę. Będę zwiedzała to. A będę zwiedzała też to. No i, no i to. Ale najpierw to. Jak widzicie, warunki sprzyjające są piękne. Do momentu, kiedy się tam nie pojawiam. Nie, wcześniej padało wcześniej. O.
No już nie wkładaj sobie Monika wzięła wrzątek, ale, ale wzięła herbatę, bo
O Jezu, ona jest sypana.
Bo się wstydziłam.
już się wstydziła.
Na wrzątku będę żyła.
Tam.
A wiesz, że do tej, do tej możesz sobie też ciepłą wlać?
Wiem, bo e, byłam w zmywarce.
No.
Bo czytałam ten.
Monia płacze, opowiemy ten dowcip. <laughs>
Ja dziewczyny mówią, że mnie odprowadzą do, <laughs> no, do miejsca zbiórki. Bo one nie jadą ze mną, jadę tylko ja.
O, musisz to powtarzać.
No bo...
<laughs> I mówię, dobrze, powiem, że jestem ze wsi. To są moje fanki. Ciekawe, że to będzie jutro tak samo śmieszne. A bilet na tą wycieczkę wygrałam na dożynkach.
Marta wygrała kaczkę, ale...
<laughs> Dupa ją szczypie, ale mnie przywiozła.
A ja wygrałam mamrota.
No ciekawe. Ciekawe, czy to też uważacie, że to będzie takie zabawne. <laughs> Czy Marta w montażu tego nie wytnie, bo uzna, że to był chujowy żart podyktowany stresem i wizją tęsknoty.
Pytam cię, mówię, dupka mi została, może chce?
Nie, mam kanapkę z pasztetem.
Z tej kaczki, co Marta wygrała.
Ej, nieprawda, to ja jestem ta, co robi przetwory, a Monika to jest ta, co ich nie je. Jak kupiłam od Moniki kaczkę, już nie wcho- pamiętasz?
Co kupiłaś?
Nie wchodźmy w szczegóły.
Co kupiłaś?
Kaczkę, pamiętasz?
To od Tą, co zaginęła?
A, to Monika na wszelki wypadek nie... To nie była kaczka. To była gęś.
Ja...
Kaczka? Gęś?
Pierwszy raz gęsi ma.
Co to było?
Mi kaczki kiedyś zaginęły. One są uznane za zaginione.
A, zaginione. To Monika na wszelki wypadek przez pół roku nie jadła u mnie rosołu.
Bo kaczka by zginęła. Z rozpaczy było. Nie ze strachu, że jem kaczkę.
A było, a było przepiękne. Przepiękne, przepyszne to był rosół. To był jak poezja.
To była bardzo szczęśliwa kaczka, dopóki nie zaginęła.
Dasz na imieniny?
Kozy. W jednym roku dostałam e, kaczkę, a w drugim roku dostałam kozy.
A ja jeszcze podnić takich prezentów.
Zawsze trafiony prezent.
<laughs>
Teraz alpaka. Albo kangur.
Kangur! Idziemy. Wypite, zjedzone.
Ej, jak mamy, jak mamy płakać, to tutaj płaczmy, a nie tam przy ludziach.
No co ty? Przy ludziach nie wiedzą, że ma prawdziwych fanów.
<laughs> Ze wsi.
Co ty? Ja to nie płaczę w takich miejscach.
Przedstawiciel...
Monika wie, kiedy będę płakać.
Przedstawiciel...
Kiedy będę płakać?
Przedstawiciel...
Powiedz wszystkim.
Jutro rano. Jutro o ósmej rano.
Nie.
Nie?
Przy odbiorze.
Wieczorem?
Jak wrócę do domu. No, ja to jak wrócę do domu, to wszyscy o tym wiedzą.
Śmiesznie. Ciocia Aneta płakała rano. Znaczy nie płakała, tylko się tak wzruszyła.
Tak?
Bardzo dobrze. Wiecie czego? Mówię, no albo do zobaczenia, albo zapraszam do mojej chatki.
Żeby wszyscy.
Albo do więzienia, zależy gdzie wyląduję. Może
Idziemy.
Odrywamy plaster.
Albo tam.
nie chce ktoś lecieć ze mną?
No, ja, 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 ja.
Nie chce ktoś lecieć ze mną w morze?
Ja też.
Ja, ale my polecimy gdzie indziej.
Siądziesz w Singapurze?
Nie, jak wrócisz.
Najgorsze jest dla mnie to, że muszę jeszcze, wiesz...
Sara, mam tylko tyle przy sobie.
<laughs> Pokaż, jakie kieszonkowe. O pani, to nawet na parking nam zabraknie. Trzy tygodnie nie będę widziała tej mordki.
To trzymaj. Weź sobie sprawdź.
To będzie.
Chyba że... Czekajcie.
No na WhatsAppie. W dzisiejszych czasach.
Będziemy dzwonić.
No.
Różowa bluza, no.
Chodzę?
Tak.
Znalazłyśmy nowych przyjaciół Moni.
Nie mam największego plecaka. Nie mam.
Znalazłyśmy. No to co?
Nie mam największego plecaka.
Chcesz tu jakieś zdjęcie ładne? Pod tym?
No, możemy sobie zrobić.
No to chodź.
Dajcie tyle.
Stań sobie. Poszło?
Poszło.
Jesteś gotowa na spotkanie nowych koleżanek?
Chcesz iść z nami, czy chcesz iść sama?
Nie no, chcę iść sama.
No, to my tu będziemy stały. No nie no, pójdziemy, żeby cię nie stresować.
Ale śmiesznie.
No to jak ma być?
Ja będę płakać dopiero w domu. Przyjechałyśmy już do domu i nie ma Moni. O, idzie. Jest mi smutno.
Czemu?
Bo tak jakby była Monika, nie ma Moniki.
Bo mi ktoś zajebał kluczyki do auta.
Zostało auto.
Odwiozły Monię. Ale trzy tygodnie zlecą, idziemy robić ogórkową i gruszki w sosie yy, waniliowym.
No i może trochę popłakać.
Może trochę popłaczę. Rodzinna niedziela, Monia odwieziona, proszę bardzo. Maja pije herbatkę, tatuś z synkiem jedzą słonecznik i Kuba o suchym pysku.
Niesamowity widok.
Czemu to mieszasz życie z alkoholem?
No nie, właśnie w ogóle zobaczcie, jaka niedziela, no pijemy herbatę, w ogóle jest yy, bardzo kulturalnie.
Przepyszna herbata, polecam wszystkim.
Kuba, może ty chcesz herbatki? Takiej zobacz, jaką robię.
Myślisz, że ja nie zrobiłem?
Ja już piłem herbatę.
Ja się lepiej zająłem nim niż wy, razem wzięty.
Czy dostałeś taką zimową herbatę z miodem, sokiem malinowym, pomarańczą i goździkami?
Dostałem bardzo dobrą, smakową herbatę z dolewaną zimną wodą. Taką jak uwielbiam. Ja nie lubię, ja nie lubię herbaty ze...
A nie chcesz takiej?
Jajeczniczkę z kiełbaską, z cebulką.
Ja nie lubię herbaty ze śmieciami.
Co robisz? No złapać cię tak?
No to jest jak
Złapać cię.
O! Felek się toczy!
Ładnie tak?
Ja już, słuchajcie, zupę zdążam ugotować. Oj, chyba nawet za mocno się gotuje.
Kurde, kiedy zagapi się na
Nie mamy też pieczywa, więc bułki są już w piekarniku. Jezu, mam brudną szybę, muszę ją wyczyścić. Bułki robiłam razem z Leonem. Uwielbiamy ten przepis, to jest przepis bułki pszenne z Kukido.